Jesteśmy w Karkonoskim Parku Narodowym. O, tak jak widać z przodu traktorek z wycinką drzew. Kupiliśmy bilety i wchodzimy do obszaru Parku Narodowego, gdzie trwa wycinka drzew. A tu mamy ochronę zagrożonych gatunków.
Chciałem powiedzieć, że yy, ostoja zwierzyny nie można wychodzić, bo, bo rysie, bo wilki, a traktorki sobie jeżdżą tam i z powrotem.
Dokładnie. Ścieżka przyrodnicza po ekosystemach leśnych Karkonoskiego Parku Narodowego. A ochrona przyrody w naszym kraju ma się całkiem dobrze. Gratulujemy. To chyba pozostałości po ministrze Szyszko świętej pamięci. A, dobrze, że już świętej pamięci.
Nie mówię, nie chciałem,
A, jesteśmy w Parku Narodowym. Idę zobaczyć, co tam się dzieje. A, tutaj drwale pracują w Parku Narodowym.
Ludzie, którzy mają władzę, czerpią z tego wyłącznie korzyści, nieważny los matki ziemi. Liczą się wyłącznie zyski i żadnych perspektyw! Żadnych perspektyw! Żadnych perspektyw! Nic więcej do powiedzenia.